Cześć! Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią krótkie omówienie przygodowej gry planszowej Wiedźmin autorstwa Ignacego Trzewiczka. Grę wydała firma Fantasy Flight Games, w Polsce zaś C D Projekt Red. Tutaj taka mała ciekawostka, normalnie gry Fantasy Flight Games są dystrybu- dystrybuowane w Polsce przez firmę Galakta, jednakże z takiego powodu, przynajmniej tak się domyślam, że to Fantasy Flight Games licencjonowało grę od C D Projektu, ten pozostał dystrybutorem Wiedźmina w Polsce. Zanim przejdziemy do bardziej szczegółowego omówienia gry, trzy małe uwagi, które mogą wpłynąć na to, jak ta recenzja zostanie odebrana. Po pierwsze, od bardzo dawna, dokładnie od dwudziestu ośmiu lat, dokładnie dwudziestu ośmiu lat, jestem wielkim fanem Wiedźmina. Wszystko zaczęło się w grudniu osiemdziesiątego szóstego roku, kiedy pacholęciem będąc, no może nie pacholęciem, bo już miałem trzynaście lat, kupiłem ten numer Fantastyki, a w nim na osiemnastej stronie było opowiadanie Wiedźmin zupełnie nieznanego wówczas autora Andrzeja Sapkowskiego, który pa- parę lat później złożył na tym egzemplarzu swój autograf. I od chwili, kiedy przeczytałem to, to opowiadanie, stałem się naprawdę ogromnym, ogromnym fanem Geralta i całego wiedźmińskiego świata. Czytałem wszystkie opowiadania, kupowałem książki, które widzicie od, zniszczone od wielokrotnego czytania, między innymi tam. Kupowałem komiksy, grałem w gry, pracowałem nawet nad grami, grałem w grę fabularną Wiedźmin. No naprawdę bardzo wciągnąłem się w wszystko, co wiedźmińskie. Uwaga druga. Od wielu lat znam też osobiście i bardzo cenię Ignacego Trzewiczka. Uważam, że to naprawdę świetny gość i bardzo zdolny projektant. Pomagałem swego czasu nawet testować pięćdziesiąty pierwszy stan i dodatek do Strongholda. Obecnie gram w Osadników Narodziny Imperium, świetną grę karcianą, która, która jest twórczym rozwinięciem idei pięćdziesiątego pierwszego stanu. Ignacy przekonał mnie też, że gry kooperacyjne nie muszą być nudne, gdyż stworzył Robinsona Crusoe, w zasadzie jedyną grę kooperacyjną, w którą jestem w stanie grać bez bólu zębów. I uwaga trzecia. Wspomniałem, że nie przepadam za grami kooperacyjnymi. No i nie przepadam też niestety za grami przygodowymi, chociaż próbowałem ich w swoim życiu całkiem sporo. Wszystko zaczęło się w osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy kupiłem Magię i Miecz, czyli polską edycję Talizmana. Później grałem we właściwego Talizmana z mnóstwem dodatków, grałem w Runebounda z mnóstwem dodatków, grałem w Warcraft Adventures, grałem w Arkham Horror, grałem w inne mniej znane też tytuły. Ostatnio w, w Relic, czyli takiego talizmana osadzonego w świecie Warhammera czterdzieści tysięcy.
Grałem w tych gier przygodowych, przygodowych naprawdę sporo. W zasadzie żadna mnie nie porwała, może z wyjątkiem gry Mage Knight autorstwa Vlady Chvatila, który opracował też świetną grę cywilizacyjną Through the Ages. I w zasadzie tylko Mage Knight spełnia moje wymagania gracza. Jest grą skomplikowaną, ale doskonale przemyślaną. I teraz pytanie. Czy Ignacy, podobnie jak zrobił to z Robinsonem w stosunku do gier kooperacyjnych, zdoła mnie przekonać do gier przygodowych dzięki Wiedźminowi? Zaraz się o tym przekonamy, ale najpierw zobaczmy, co jest w pudełku. Tak wygląda pudełko, na, na nim bardzo ładna ilustracja. Zobaczmy, co jest w środku. Mamy podręcznik zasad, skróconą instrukcję, karty postaci, cztery, bo czterech bohaterów jest, mnóstwo żetonów różnorakich. Tutaj zapewne jest plansza gry, zaraz zobaczymy. To są chyba karty przygód. Tutaj karty złego losu, karty pogłosek, cztery figurki bohaterów plastikowe, żetony bohaterów, specjalne kości. Tak się zastanawiam, czy robił je Q Workshop z Poznania, nie wiem. I karty bohaterów. Dodatkowo mamy tradycyjną wkładkę, taką jak w większości gier Fantasy Flight Games. Szkoda, że nie przygotowują porządnych wkładek, takich jak na przykład firma Days of Wonder, albo jak oni sami jeszcze z czasów gry, pierwszej edycji gry Games of Thrones, czyli Gra o Tron. No dobra, wiemy, co jest w pudełku, teraz sprawdźmy, jak to wygląda w praniu. Tak oto wygląda gra po rozłożeniu. Plansza cieszy oko. Wszystkie elementy są świetnie wykonane. Przyczepiłbym się może tylko do znaczników potworów, bo w przeciwieństwie do planszy są takie małe i burawe takie. Wydaje mi się, że gdyby te znaczniki były większe, graficy mieliby też większe pole do popisu i mogliby stworzyć bardziej interesujące prace, bo tutaj, jak widzicie, No, wygląda to średnio, ale poza tym wszystko pięknie i ładnie. Plansza przedstawia kontynent wraz z miastami i osadami ważnymi w kontekście gry. Są one połączone szlakami. To te żółte linie. W każdym mieście są cztery miejsca na ustawienie postaci, a w niektórych znajdują się także ikony tropów. To te lupy na niebieskim, czerwonym lub fioletowym tle. Odpowiadają one tym oto żetonom. No ale na czym tak naprawdę polega gra? Tak naprawdę jest to wyścig pomiędzy czterema postaciami z uniwersum Wiedźmina, tutaj widocznymi. Wyścig o jak najszybsze wypełnienie ich zadań i zdobycie jak największej liczby punktów zwycięstwa, które później sobie zaznaczamy na tej listwie ciągnącej się wzdłuż brzegu planszy. W przeciwieństwie do większości gier przygodowych nie ma tu jakiegoś większego wspólnego celu, do którego dążą poszczególne postacie. Na przykład w Talizmanie mamy tak, że wszystkie postacie starają się dostać do centrum mapy, żeby zdobyć znajdującą się tam koronę władzy. No tutaj każdy tak naprawdę dba tylko o siebie, zajmuje się swoimi zadaniami, a interakcja pomiędzy postaciami jest bardzo, bardzo ograniczona. Zwykle taki brak mi nie przeszkadza, no ale w połączeniu z oczekiwaniem na swo- swoją turę, które może się dłużyć, zwłaszcza przy czterech graczach, może to stanowić problem i być lekko frustrujące. No a poza tym ma być to przygoda. Czekają nas wspaniałe, wymagające, ekscytujące i pełne wrażeń zdarzenia, prawda? No właśnie. Chyba nie do końca, ale o tym za chwilę. Cztery postacie, w które możemy się wcielić, to Geralt, Triss, a przepraszam, powinniśmy zacząć od pani, czyli Triss, Geralt, Jaskier oraz Jarpen. Każda z tych postaci troszeczkę różni się w grze. Geralt lepiej walczy, ma więcej kości walki. Triss rzuca zaklęcia, Jaskier jest takim niby dyplomatą. Natomiast Jarpen podróżuje w towarzystwie radosnego statka krasnoludów i radzi sobie zarówno z walką, jak i dyplomacją. Figurki są naprawdę bardzo ładne, wykonane z dużą dbałością o szczegóły, ale cierpią na przypadłość zwaną limbus longinus, szczególnie widoczną przy Triss. Ma wyjątkowo długie i nieproporcjonalne nogi, jakby brała korepetycję u Barbie wręcz. Tu jest taka mała ciekawostka związana z Triss i Jaskrem.
Jak może wiecie, pierwszym tłumaczeniem Wiedźmina na obcy język była wersja czeska. I w tej wersji Wiedźmin zwie się Zaklinaczem, ale przede wszystkim Jaskier został przemianowany na Marigolda. Tak, nie przesłyszeliście się? Jaskier to Marigold. Czyli brzmi niemal tak samo jak Marigold. Aby uniknąć pomyłek, tłumacz wersji czeskiej zmienił więc nazwisko Triss Merigold i zamiast Triss Merigold mamy Triss Ranuncul. No, czyli nasza gra opowiada o przygodach Zaklinacza, Marigolda i Triss Ranuncul. Przepraszam za mój koszmarny czeski akcent. U gry każda postać dobiera misję, zadania z przypisanej jej talii. Wiedźmin ma misje, rzekłbym, bojowe, bierze je z talii czerwonej. Jaskier, dyplomata, bierze misję z talii fioletowej. Triss, czarodziejka, bierze z talii niebieskiej. Natomiast Jarpen, będący, jak już powiedziałem, wszechstronnym osobnikiem, może brać albo z talii dyplomacji, albo z talii walki. Taka z niego zmyślna bestia. No i załóżmy, że nasz drogi wiedźmin Geralt wykonuje swoje zadanie główne. Musiał udać się do Ellander, musiał przedstawić tam dwa dowody, jeden fioletowy, drugi czerwony. Odrzuca te dowody, toczy walkę, którą po, sposób toczenia walki pokażę za chwilę. Dostaje za to szesnaście punktów. Bęc mamy szesnaście punktów. Dobieramy następnie dwie kolejne karty z jego talii zadań. Jedną sobie zostawiamy, drugą odrzucamy. Jeśli wypełnimy drugie zadanie, to dobieramy karty po raz trzeci. Znowu jedną sobie zostawiamy, drugą odrzucamy i po wykonaniu trzeciego zadania głównego następuje koniec gry. Każda z postaci ma jeszcze jedną kolejkę na załatwienie wszystkich swoich spraw. No i wtedy gra w zasadzie się kończy. A teraz szybko na przykładzie Geralta pokażę w zasadzie, jak, jak się gra. Jest to naprawdę bardzo, bardzo prosta gra, nie ma tu nic skomplikowanego, bez tego no mam nadzieję, że mi pójdzie to dosyć szybko. To jest karta postaci. Na niej znajdują się wszystkie akcje, jakich postać może się podjąć. Tutaj znajduje się przelicznik tropów na dowody. Jak już wcześniej widzieliście, podczas gry zdobywamy tropy. Są też dowody, o których przed momentem wspomniałem. I Wiedźmin może wymienić trzy czerwone tropy na jeden czerwony dowód, pięć niebieskich tropów na jeden niebieski dowód i siedem fioletowych, dyplomatycznych tropów na jeden fioletowy dowód. Jak widać, z niego średni dyplomata. Jest tu też informacja o tym, jak, jaka ścianka na kości oznacza sukces, z jakiej talii misji ma dobierać karty, to już robiliśmy.
Ile ma złota na starcie? Trzy sztuki. Są trzy, nie oszukuję. Są trzy. I gdzie startuje? Startuje w Kaer Morhen. Czyli postawmy go w Kaer Morhen. Jest w Kaer Morhen. Wróćmy teraz do tych akcji. Każda postać ma w zasadzie dokładnie takie same akcje, czyli może wykonać podróż, może przeprowadzić śledztwo, może rozwinąć swoje umiejętności. Czwarta akcja jest inna dla każdej postaci. Geralt może stworzyć, uwarzyć miksturę. Jarpen może wydać komendę swoim krasnoludzkim towarzyszom. Jaskier może zaśpiewać i dostać dwie sztuki złota za to, a Triss może przygotować się do rzucenia zaklęcia. Każda z postaci ma też akcję odpoczynku. No dobrze, wróćmy teraz do Geralta. Każda postać może podczas swojej tury wykonać dwie akcje i muszą być to dwie różne akcje, czyli nie można dwukrotnie na przykład podróżować, dwukrotnie śledzić i tak dalej. Zawsze muszą być to dwie różne akcje. Wykonanie akcji polega na tym, że bierzemy taki znacznik, umieszczamy go sobie na polu, żeby pokazać innym, że wykonujemy tę akcję i w przypadku podróży na przykład polega to na tym, że przemieszczamy naszego drogiego Geralta z Kaer Morhen. Jedyny szlak pro-, prowadzi tutaj, umieszczamy go na jednym z pól i tutaj widać, dobieramy jeden ze znaczników tropów, czyli czerwony lub fioletowy. Jako że Wiedźmin łatwo przerabia fi-, czerwone tropy na czerwone dowody, a z fioletowymi u niego gorzej, wobec tego weźmiemy sobie fioletowy. No dobrze, wykonaliśmy pierwszą akcję, teraz możemy wykonać drugą. Jest to, możemy wybrać spośród śledztwa, rozwoju, mikstury. Na razie żadnych mikstur nie mamy, wobec tego nie mamy co robić. Nie jesteśmy też ranni, wobec tego nie trzeba odpoczywać, czyli zostawia nam śledztwo i rozwój. I z mojego doświadczenia na początku gra wygląda tak, że wszyscy rozwijają się na potęgę, czyli biorą jedną z dwóch kart rozwoju, w sumie chyba jest ich piętnaście w talii. I tutaj mamy dwie karty. Jedną jest eliksir, drugą, drugą jest znak wiedźmiński. Powiedzmy, że zostawiamy sobie znak. Eliksir trafia na dół talii, a my kładziemy, o, przepraszam za chwiejącą się kamerę, obok, kładziemy art obok karty postaci. I od tej pory możemy korzystać z tego znaku, który pozwala nam na manipulację kostkami podczas walki. No i zazwyczaj początek gry wygląda tak, że postacie w każdej swojej turze się rozwijają, aż podpakują wystarczająco swojego bohatera, żeby móc walczyć z mocniejszymi potworami i zazwyczaj po tych pierwszych paru, paru kolejkach rozwój już nie jest wykorzystywany. Koncentrują się postacie na, koncentrują się gracze na pozostałych akcjach, czyli na podróży i na śledztwie.
Czasami korzystają też ze swoich własnych zdolności, czyli mikstury, śpiewu i tak dalej. No i to jest chyba troszkę problem w grze, ponieważ mocno ogranicza to nam możliwość podejmowania decyzji. No ale o tym za chwilę. Wykonaliśmy nasze dwie akcje, czyli dokonaliśmy podróży, przeprowadziliśmy akcję rozwoju i na koniec tury musimy zmierzyć się z przeszkodami, jakie czekają na nas w tym regionie. Patrzymy, w jakim regionie jesteśmy. To jest, jest oznaczony tą runą. Patrzymy tutaj z boku, gdzie znajdziemy taką runę. Aha, tutaj. Bez tego odsłaniamy ten znacznik potwora. Gdyby to był znacznik złego losu, to moglibyśmy wybrać pomiędzy znacznikiem potwora albo dobraniem karty złego losu, ale jest tutaj znacznik potwora, wobec tego spójrzmy, z jaką bestią będziemy się mierzyć. Jest to przerażający miś. Bierzemy do ręki kości wszystkie naszego Wiedźmina, czyli on bierze trzy białe kości i trzy swoje czerwone i robimy turli turli. Co nam wypadło? Musi, musimy mieć co najmniej trzy miecze, żeby pokonać miśka. Mamy trzy. Mamy więcej? Nie. I musimy mieć co najmniej dwie tarcze. No i mamy dwie tarcze. Czyli udało nam się tego miśka pokonać, ale załóżmy, załóżmy, że tych tarcz było mniej. Załóżmy, że mieliśmy tylko jedną tarczę i odnieśliśmy ranę. Jak to wygląda? Bierzemy sobie żetonik rany, taki piękny. Z tej strony jest to lekka rana, z tej ciężka. Tutaj mamy ranę, ranę lekką. I co robimy? Musimy taki żeton rany umieścić na jednym z, na jednym z pól akcji. Pole to będzie niedostępne, aż się wyleczymy. No powiedzmy, że postawimy na akcji śledztwa i od tej pory, jeśli nie przeprowadzi, do momentu przeprowadzenia akcji odpoczynku, śledztwo będzie dla nas niedostępne. To jest mechanika znana także z takiej bardzo fajnej planszówki o, o nazwie Klaustrofobia. Tam dowodzimy awanturnikami badającymi podziemia i też odnosząc rany blokujemy sobie możliwość wykonywania określonych akcji. No i tutaj ta akcja odpoczynku teraz będzie mogła zostać wykorzystana powiedzmy w następnej turze, ale nie musimy tego od razu robić. Możemy chodzić sobie z kilkoma ranami. Jeśli mamy całą postać ranną, czyli wszystkie pola są zajęte, każda następna rana powoduje odjęcie bodajże dwóch punktów zwycięstwa. Postać nie może zginąć w grze, nie ma eliminacji gracza, co jest oczywiście dobrą wiadomością. Natomiast jakby łatwość pozbywania się ran, bo od, akcja odpoczynku pozwala nam Akcja odpoczynku pozwala nam pozbyć się dwóch ran na raz lub jednej ciężkiej rany. Czasami są potwory, które zadają takie ciężkie rany i wtedy możemy się pozbyć jednej takiej ciężkiej albo dwóch zwykłych. No dobrze, zakończyliśmy naszą turę, czyli zebraliśmy sobie jeden żeton tropu, rozwinęliśmy naszą postać i następuje tura kolejnego gracza. No i powiedzmy, że teraz jest drugi gracz, czyli nasza Triss Ranuncul, zaczynająca w Wyzimie. Ma jakieś zadanie o nazwie Ostatnie Życzenie. Może przeczytaliśmy sobie treść tego zadania, a może nie, może skoncentrowaliśmy się tylko na tym, że musi zdobyć dwa dowody. Jeden jest fioletowy, drugi niebieski. No wobec tego Triss postanawia najpierw się rozwinąć. Rozwija się, biorąc przedmiot, pierścień loży. To jest jej pierwsza akcja. Zaznaczamy ją tutaj. Rozwój. A drugą akcją niech będzie udanie się do Novigradu, powiedzmy, żeby pokazać, co się dzieje po przebyciu dwóch szlaków. Bo jest taka możliwość, możemy w akcji podróży przemierzyć dwa szlaki. Przemierzamy dwa szlaki. Pierwszy wjeżdża nas do Oxenfurtu. Z Oxenfurtu idziemy sobie do Novigradu. W Novigradzie przede wszystkim bierzemy sobie jedną z tych lupek. Lupka wzięta, czyli tro-, trop wzięty. Teraz dobieramy kartę złego losu, bo po przebyciu dwóch szlaków trzeba dobrać kartę złego losu. Dobrana. Cóż też musimy zrobić? Przesuń w przód znacznik na torze wojny. I przesuwamy sobie w przód ten znacznik i to powoduje, że bierzemy taki znacznik i umieszczamy go w tym regionie, w którym znajduje się teraz Triss. Gdzie jest taki region? Tutaj. I w ten sposób Triss zakończyła swoje dwie akcje. Musi zmierzyć się na końcu z przeszkodami. Czyli w tym wypadku jest w tym regionie, sama sobie dołożyła przed chwilą żeton złego losu, może wybrać pomiędzy zmierzeniem się z przeciwnikiem albo z, ze złym losem. Powiedzmy, że chce znowu zmierzyć się ze złym losem. I cóż tu mamy? Uff, nic się nie dzieje. No i Triss zakończyła swoją kolejkę. Czyli wraca tura Geralta. Geralt nie może przeprowadzić śledztwa, bo jest ranny, o, przepraszam, ma lekką ranę po starciu z misiem. Wobec tego załóżmy, że chce sobie odpocząć, daje tutaj odpoczynek, odrzuca tę ranę i przeprowadza śledztwo. Na czym polega śledztwo? Mamy tutaj taką, takie trzy talie. Gracz może wybrać dowolną talię i dobrać z, z niej jedną kartę. Wiedźmin dobrze się czuje w walce, niech weźmie kartę śledztwa w potyczki. Cóż tu mamy?
Otrzymujesz jeden czerwony znacznik, czyli jedną czerwoną lupę, po czym toczysz walkę. No i znowu po udanym y, użyciu miecza dobierasz jedną kartę dobrego losu, a po nieudanym zużywasz jedną czerwoną lupę. Powiedzmy, że Wiedźminowi się udało. Widzieliście już, a zresztą stoczmy tę walkę, stoczmy tę walkę, bo to bardzo trudne jest, tak? Wróg ma dwa miecze i dwie tarcze. Uwaga, rzucamy. Dwie tarcze mamy, ale nie mamy dwóch mieczy. Natomiast mamy Aard. Podczas walki możesz zużyć jeden z-, znacznik sukcesu, by każdy miecz doliczał do wyniku jeden dodatkowy miecz. Ale my nie mamy w ogóle mieczy. No to skandal. No nic się nie dzieje po prostu. Nie, nie udało nam się go pokonać, ale udało nam się przed nim obronić, bo bez tego nic nie tracimy. No i na tym się zakończyło nasze śledztwo. Skończyliśmy akcję, wobec tego musimy pokonać przeszkodę w tym region-, w tym regionie, w którym jesteśmy. Jesteśmy w Tretogorze, ale w tym regionie nie ma już żadnych przeszkód. Wobec tego przesuwamy znacznik na torze wojny. Tym przesuwamy go na stwora srebrnego i umieszczamy go w tym regionie. Jeśli Wiedźmin nie u-, uda się w dalszą podróż z tego regionu, no to będzie musiał walczyć ze srebrnym, trudniejszym potworem. I tak w zasadzie wygląda gra. No dobrze, jak pewnie już zauważyliście, nie jestem zbytnio zachwycony Wiedźminem. To nie jest, powiedzmy sobie szczerze, zła gra, ale to też nie jest dobra gra. Obiecuję wspaniałą przygodę, ale tak naprawdę ta przygoda sprowadza się do ciągle tego samego. Brak jakichś ważnych decyzji, brak jakiejś ekscytacji, brak większego celu. Po prostu na początku gry przeprowadzamy dużo akcji rozwoju, żeby wzmocnić jakoś, jakoś swoją postać. Te akcje rozwoju nie są niczym limitowane w zasadzie i możemy to robić w każdym dosłownie miejscu. Kiedy nasza postać już jest troszkę silniejsza, wyrusza w poszukiwanie tropów, po prostu udaje się do innego miasta, bierze sobie żetonik lupki w danym kolorze, przeprowadza śledztwo, walczy z jakimś tam potworem, czasami dostaje wciry, wtedy odpoczywa, ale cały czas robi to samo. Podróż do kolejnej lokacji, wzięcie żetonu lupki, Wykonanie śledztwa, przeprowadzenie śledztwa, wzięcie żetonu lubki, zamiana żetonów lubki na żeton dowodów i pójście do miejsca docelowego, oddanie tego żetonu dowodu, czy też dwóch, czy też trzech, no i co powoduje wypełnienie zadania głównego. Jak na grę przygodową, to tutaj przygody za bardzo nie ma. Wszystko, całe tło fabularne nie jest opowiadane naszymi akcjami, nie jest, nie jest zależne od naszych decyzji, tylko znajduje się na opisach kart. No i rzeczywiście, jeśli ktoś jest miłośnikiem Wiedźmina, to gra oczywiście zyskuje dla niego punkcik jakiś więcej, bo jest mocno zanurzona w tym wiedźmińskim świecie, jest dużo cytatów z książek, jest dużo nawiązań do gry, więc w tym względzie na pewno gra spełnia swoje założenie, ale nie spełnia swojego podstawowego założenia, czyli dostarczania zabawy i radości. No chyba że jesteście jakimiś naprawdę um, miłośnikami tego typu gier, jeśli lubicie na przykład Talisman bardzo lub Runebound i są to gry dla Was um, <clears throat> stanowiące wyznacznik dobrej zabawy, no to Wiedźmin moim zdaniem jest lepszy. Dla mnie niestety to nie jest wystarczająco dużo. Oczekuję od gry czegoś więcej niż mechanicznego powtarzania tych samych akcji, nawet jeśli dzieje się to na pięknej mapie i wszystkie komponenty robią dobre wrażenie i bardzo lubię ten świat, to jednak chciałbym, żeby w tej grze działo się coś więcej. Chciałbym, żeby bohaterowie mieli jakiś nadrzędny cel, żeby do niego dążyli i starali się go osiągnąć wszelkimi siłami, a nie każdy sobie rzepkę skrobie, Wiedźmin robi to, Triss robi tamto, Jaskier jeszcze coś innego, chodzą po tej mapie, nie ma praktycznie żadnej interakcji. Mamy co prawda te zadania wsparcia, które pozwalają nam, jeśli znajdujemy się w tej samej lokacji, wesprzeć naszego współgracza, otrzymując jakieś tam punkty zwycięstwa, ale to jest, wydaje mi się, dodane troszkę na siłę. Ale jeszcze raz podkreślę, jeśli dopiero zaczynacie swoją zabawę z grami planszowymi, jeśli albo jeśli lubicie gry planszowe, przygodowe, to spróbujcie zagrać w Wiedźmina. Może najpierw spróbujcie aplikację, która jest tańsza. Zobaczcie, czy, czy wam gra odpowiada, czy wam pasuje. Może akurat tak. Mi niezbyt przypasowała i raczej w nią nie zagram. Nie sprzedam też jej dalej, bo jednak jest to jakaś wiedźmińska pamiątka i chętnie ją zatrzymam. Może kiedyś z moimi synami, jak będą się nudzić bardzo, to spróbuję zagrać i może im się to spodoba. Na razie gra trafia na półkę i pewnie na tej półce złapie trochę kurzu.
Szkoda troszkę, no szkoda, bo liczyłem na więcej. Ale cóż, nie zawsze się dostaje to, czego się chce. Tymczasem mówię Wam na razie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku planszówkowania. A już niedługo specjalny odcinek angielskiego dla graczy, na który serdecznie zapraszam. Będzie to wykład poświęcony wstępowi do lokalizacji gier. Jeszcze raz mówię, na razie, trzymajcie się, cześć!